Witaj w tej podróży do wewnętrznego oczyszczenia i uwolnienia od ciężaru emocji, które już Ci nie służą. Dzisiejsza medytacja pomoże Ci pozbyć się gniewu, smutku, niepokoju i wszystkich blokad, które przeszkadzają Ci w osiągnięciu spokoju i radości. Znajdź wygodne miejsce. Usiądź lub połóż się tak, aby Twoje ciało mogło w pełni odpocząć. Zamknij oczy i pozwól sobie na to, by przez najbliższe kilkadziesiąt minut zanurzyć się w przestrzeni spokoju. Weź powolny, głęboki wdech i długi, rozluźniający wydech. Pozwól, aby każdy oddech otwierał Cię na coraz większą ciszę i ukojenie. Skieruj uwagę na swój oddech. Nie musisz go zmieniać, tylko obserwuj. Każdy wdech to nowe życie, nowa energia. Każdy wydech to uwolnienie ciężaru. Poczuj swoje ciało. Stopy rozluźniają się. Nogi stają się ciężkie.
Brzuch unosi się i opada swobodnie. Ramiona opuszczają napięcie. Dłonie otwierają się na przepływ energii. Twarz wygładza się, a szczęka rozluźnia. Poczuj, jak twoje ciało staje się spokojne, ciężkie i rozluźnione. Wyobraź sobie, że z każdym wdechem wciągasz czyste, jasne światło. Z każdym wydechem wypuszczasz ciemny dym. Symbol wszystkich złych emocji, które chcesz dziś oczyścić. Z wdechem jasne, kojące światło. Przy wydechu ciemny dym opuszczający twoje ciało. Pozwól, aby każdy kolejny oddech był jak fala oczyszczająca. Nie musisz niczego kontrolować. Twoje ciało samo wie, jak wypuścić to, co zbędne. Spójrz teraz w głąb siebie.
Emocje, które uważałeś za złe, tak naprawdę były tylko posłańcami. Złość mówiła o granicach, smutek o tęsknocie, lęk o potrzebie bezpieczeństwa. Z wdzięcznością uznaj, że już odegrały swoją rolę. Nie musisz ich dłużej nosić. Wyobraź sobie, że każda emocja zamienia się w światło. Złość staje się siłą, smutek staje się współczuciem, lęk staje się odwagą. To, co było ciężarem, teraz staje się Twoim źródłem mocy. Pozwól teraz, aby te afirmacje wniknęły głęboko w Twoją podświadomość. Powtarzaj je w myślach trzykrotnie każde. Uwalniam się od ciężaru, który mnie ogranicza. Moje serce jest wolne od gniewu i bólu. Każdy oddech oczyszcza moją duszę.
Zasługuję na spokój i wewnętrzną harmonię. Jestem światłem, które rozprasza ciemność. Pozwól, aby każde zdanie rozbrzmiewało w tobie jak echo, coraz głębiej i głębiej. Teraz po prostu zanurz się w ciszy. Nie musisz niczego robić. Oddychaj spokojnie. Pozwól, by twoje ciało i dusza odpoczywały w lekkiej, czystej przestrzeni. Wyobraź sobie, że jesteś zanurzony w złotym świetle. To światło otula cię, koi i napełnia poczuciem bezpieczeństwa.
Powoli wróć do swojego ciała. Poczuj stopy, dłonie, ramiona. Weź głęboki wdech i długi wydech. Zauważ, jak lekko się teraz czujesz, wolny od ciężaru, spokojny, oczyszczony. Kiedy będziesz gotowy, otwórz oczy. Uśmiechnij się do siebie i podziękuj za tę podróż. Pamiętaj, że zawsze możesz tu wrócić, gdy tylko poczujesz potrzebę oczyszczenia z emocji, które cię przytłaczają. Jeśli ta medytacja przyniosła ci ulgę i spokój, subskrybuj kanał Wewnętrzna Przestrzeń, aby regularnie wracać do praktyk, które wspierają Twoją duszę. Daj znać w komentarzu, jak się czujesz po tej podróży. Dziękuję, że byłeś tu dzisiaj.